Sojusz Lewicy Demokratycznej Lewica Razem stawia na doświadczenie, kompetencje i młodość. Chce być odpowiedzialny za przyszłość województwa łódzkiego, dlatego też wystawił kandydatów do Rady Sejmiku Wojewódzkiego we wszystkich powiatach. W sumie 111 osób kandydować będzie z list SLD Lewica Razem w czterech poziomach. Do Sejmiku Województwa Łódzkiego w wyborach wystartuje trzech kandydatów, do Rady Powiatu 16, do Rady Miejskiej także 16, a w gminie powalczy 30 kandydatów. Łącznie w 11 gminach na stanowiska radnych ubiegać się będzie 44 kandydatów, z czego jeden na prezydenta miasta, dwóch kandydatów na burmistrzów i trzech na wójtów. Sojusz Lewicy Demokratycznej Lewica Razem stawia na cztery moduły: mądrze, zdrowo, bezpiecznie i samorządnie. Mądrze, stawiając na rewitalizację, modernizację i doposażenie placówek oświatowych, aby stworzyć dobre warunki nauki i rozwoju młodego pokolenia. Zdrowo, przywracając do szkół opiekę medyczną w osobach stomatologów i pielęgniarek oraz zadbanie o zdrowie fizyczne mieszkańców, budując krytą pływalnię i tartan na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. A dla starszego pokolenia propozycją jest utrzymanie i dalszy rozwój ogrodów i wspólnot działkowych. Bezpiecznie chcąc stworzyć nowe miejsca pracy i zwiększyć liczbę mieszkań, aby dać szansę młodym sieradzanom na lepszy start w dorosłe życie oraz poprzez zmniejszenie opłat za wykorzystaną wodę i odprowadzone ścieki. Samorządnie gwarantując dobrą współpracę z innymi samorządami, a także zwiększenie udziału społeczeństwa w planowaniu budżetu na dalszy rozwój miasta. Podczas inauguracji kampanii wyborczej Sojuszu Lewicy Demokratycznej Lewica Razem Andrzej Malcher, przewodniczący Rady w Sieradzu, przedstawił kandydatów do Rady Miasta w 21 okręgach wyborczych.
Jest mi niezmiernie miło, ale też i mam ogromny zaszczyt przedstawić listę kandydatów do Rady Miejskiej w Sieradzu. Chciałbym podziękować wszystkim kandydatom za wyjątkową dyscyplinę i dyspozycyjność, co ułatwiło nam w pierwszym rzędzie zarejestrować listę kandydatów Sojuszu Lewicy Demokratycznej do miasta Sieradza.
Zbigniew Krasiński natomiast zaprezentował kandydata na prezydenta miasta Sieradza.
Wieloletni nauczyciel, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 10, obecnie pracownik Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, radny miejski i przewodniczący Rady Miasta Sieradza. Nasz kandydat na prezydenta, kandydat, który na pewno te wybory wygra. Tego Ci, Tomku, życzę i gratuluję.
Z ich pomocą te wszystkie cele, czyli cele wymienione w tych czterech modułach, mądrze, zdrowo, bezpiecznie i samorządnie, na pewno uda mi się zrealizować. Zwracałem uwagę na to, że ja nie chcę być prezydentem Sieradza. Nigdy nie chciałem i nie chcę. Natomiast bardzo chcę i będę prezydentem Sieradzan, bo żaden prezydent, nawet najmądrzejszy, nie ma patentu na mądrość, patentu na miasto. Natomiast prezydent musi być mądry, mądrością mieszkańców i mądrością radnych. I z tej mądrości korzystać, potrafić korzystać, potrafić słuchać i wykorzystywać w codziennej pracy.
Do Sejmiku Województwa Łódzkiego z numerem 1 startuje Zbigniew Krasiński.
Udało nam się zbudować mocną listę. Tutaj ją zaprezentowaliśmy. Mieliśmy okazję ich poznać. Są to przedstawiciele wszystkich 8 powiatów, którzy wchodzą w skład okręgu sieradzkiego.
Osoby naprawdę dynamiczne, zaangażowane, znane w swoim środowisku i walczymy o zwycięstwo. A zwycięstwo to jest na pewno jeden, a walczymy o być może dwa mandaty w tym okręgu sieradzkim.
Przedstawiono również kandydatów na burmistrzów i wójtów.
Jest to nasza silna grupa, która będzie walczyła o mandaty prezydenta, burmistrzów, wójtów. To jest naprawdę wyjątkowo silna i duża reprezentacja.
Kandydatem numer 1 Sojuszu Lewicy Demokratycznej do Rady Powiatu jest Henryk Waluda.
Jest dużo młodych na naszej liście, młodych ludzi. Ja mam nadzieję, że przynajmniej kilkoro z nich dostanie się do rady i razem będziemy te zadania, które stoją przed powiatem, realizować. Najważniejszymi zadaniami dla powiatu to jest infrastruktura drogowa. To jest w całym powiecie przeszło 650 kilometrów dróg, często w bardzo złym stanie. To jest duże wyzwanie dla nas. To są szkoły średnie, gdzie spada z przyczyn demograficznych z roku na rok liczba uczniów. Coraz trudniej je utrzymać. To są też ogromne dla nas wyzwania. Ponadto domy opieki społecznej. Również to jest poważny problem dla powiatu. Trzeba będzie w przyszłej kadencji to rozwiązać.